Do wody zazwyczaj wkładamy rośliny cięte albo po to, żeby ukorzenić sadzonkę, a następnie przenosimy roślinę do podłoża. Ale niektóre rośliny doniczkowe możemy całkowicie uprawiać w wodzie. Jedną z takich roślin jest anturium. Roślina ta doskonale nadaje się do uprawy hydroponicznej i według mnie nawet lepiej rośnie uprawiana w ten sposób niż w podłożu. Oczywiście o ile stosuje się kilka podstawowych zasad. I dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak ja dbam o anturium hodowane w wodzie. Zapraszam! Anturium to jedna z wielu roślin doniczkowych, które dobrze rozwijają się w wodzie. Z innych roślin, które możecie w ten sposób hodować, to filodendrony, monstery, alokazje i aglaonemy, syngonium, skrzydłokwiat. Można też uprawiać zioła takie jak bazylia, oregano, tymianek, mięta czy szałwia. Metoda uprawy roślin bez użycia gleby to hydroponika. Rośliny są hodowane w roztworze wodnym zawierającym niezbędne składniki odżywcze. Dzięki temu korzenie mają stały dostęp do tlenu i wody, co sprzyja szybkiemu i bujnemu ich wzrostowi. Korzenie mogą być umieszczone bezpośrednio w roztworze wodnym lub w obojętnym podłożu, które stabilizuje roślinę i pomaga w utrzymaniu wilgoci. Dobrze w tym celu sprawdzi się na przykład keramzyt lub żwir ogrodniczy, kamyki akwarystyczne oraz perlit. Z innych zalet, jakie ja widzę przy tej uprawie, jest łatwiejsza kontrola korzeni rośliny, ponieważ cały czas widzisz, co się dzieje i możesz od razu zareagować, jak tylko pojawią się pierwsze oznaki gnicia, choroby czy szkodników. Z tego względu ja osobiście wolę uprawę właśnie w samej wodzie. Myślę, że bezsporną zaletą tej uprawy jest także atrakcyjność wizualna oraz oryginalność. Rośliny ciekawie się prezentują i równocześnie stanowią piękną ozdobę domu. A co w takim razie z wadami? Z jednej strony uprawiane w wodzie rośliny łatwiej przyjmują składniki odżywcze, ale też równie łatwo i szybko przenoszą się między nimi choroby, zwłaszcza jeśli jest kilka roślin umieszczonych w tym samym pojemniku z wodą. Dlatego ja preferuję osobne pojemniki dla każdej rośliny. Jeśli roślinę, którą chcecie uprawiać w wodzie, zakupicie w doniczce i zdecydujecie się właśnie na, później na jej uprawę w wodzie, to pierwszym krokiem, jaki trzeba wykonać, to wyciągnięcie rośliny z podłoża, a następnie bardzo dokładne wypłukanie korzeni z gleby. Płukać należy tak długo, aż pozbędziemy się wszelkich, nawet najmniejszych resztek podłoża. Najlepiej do takiego płukania sprawdza się bieżąca woda. Pozostawienie resztek gleby w korzeniach spowoduje, że po prostu te korzenie zaczną w wodzie gnić. I woda będzie się tam szybciej psuła, będą rozwijały się bakterie, a co za tym idzie, roślina zacznie nam chorować. Dlatego jeśli ziemia nie chce się wypłukać, pomóżcie sobie palcami, rozluźnijcie korzenie, płuczcie pod różnym kątem. Warto na ten etap poświęcić więcej czasu i starannie usunąć resztki ziemi.
Kiedy już pozbędziemy się podłoża, potrzebujemy szklany pojemnik, wazon, do którego wkładamy roślinę. Wazon dokładnie musi być umyty. W przeźroczystym wazonie rośliny pięknie się prezentują, a do tego możemy na bieżąco obserwować, jak dużo wody ubyło i dolewać odpowiednią jej ilość oraz mamy wgląd cały czas w to, co się dzieje z rośliną, przede wszystkim z jej korzeniami. Wybierając wazon, lepiej wybrać też taki z szerszą szyjką, dzięki czemu łatwiej będzie nam wkładać i wyciągać roślinę, zwłaszcza jak ta po jakimś czasie urośnie, o czym często zapomina się, jeśli wsadzamy małą roślinkę na samym początku. Oczywiście taki wazon możemy z czasem wymieniać, natomiast warto wziąć to pod uwagę. Następnie napełniamy wazon wodą w takiej ilości, żeby korzenie zostały przykryte. Woda powinna mieć takie P H, jakiego potrzebuje dana roślina. W przypadku anturium woda powinna mieć odczyn lekko kwaśny. Doskonale sprawdzi się do tego deszczówka. Najgorszym wyborem będzie twarda woda z kranu. Anturium nie lubi także zimnej wody, dlatego lepiej używać wody po odstaniu w temperaturze pokojowej. Do wody można dodać także kilka kropel nawozu, dzięki czemu roślinie nie będzie brakowało składników odżywczych. Najlepiej jest wybierać nawozy przeznaczone do uprawy hydroponicznej, chociaż ja przyznam się, że czasem stosuję te zwykłe nawozy, no tylko trzeba po prostu dawać je w odpowiedniej ilości. Nie możemy tutaj przesadzić, bo pamiętajcie, że no będzie ta roślina zanurzona w tej wodzie z nawozem, więc naprawdę tutaj oszczędnie. Wazon z rośliną ustawiamy zawsze w miejscu nienasłonecznionym, żeby woda w pojemniku nie nagrzewała się. Na słońcu w wodzie rozwijają się bakterie oraz glony. Ja mam wysoki wazon i zazwyczaj od dołu przysłaniam go inną doniczką, tak żeby światło docierało tylko do wyższej części wazonu i rośliny. Dzięki temu dolna część, w której jest woda, pozostaje zacieniona. Mogłoby się wydawać, że rośliny uprawiane w wodzie nie wymagają już podlewania, jednak nie do końca tak jest. Wody z wazonu czasem ubywa, dlatego trzeba uzupełniać jej poziom. Ja dolewam wody raz na tydzień, natomiast maksymalnie raz w miesiącu należy wymienić wodę całkowicie. Jeśli jednak zauważycie, że woda staje się mętna, rozwijają się w niej glony lub jest w inny sposób zanieczyszczona, nie czekajcie, tylko wymieńcie ją od razu. Wymiana wody w pojemniku jest doskonałą okazją do tego, żeby umyć wazon z nagromadzonego osadu. Na ściankach naprawdę gromadzi się sporo brudu. E, też on jest taki obślizgły w środku, więc warto go po prostu porządnie umyć. Też roślina będzie dużo ładniej wtedy wyglądała. Następnie warto przyjrzeć się korzeniom rośliny i jeśli zauważymy jakieś oznaki gnicia, to usuwamy te fragmenty korzeni czy liści. Następnie płuczemy korzenie pod bieżącą wodą i dopiero tak przygotowaną roślinę wsadzamy ponownie do czystego pojemnika, a następnie nalewamy świeżej wody.
Ja tak naprawdę to przy każdej wymianie wody widzę drobne fragmenty korzeni, które zmieniły kolor albo są miękkie w dotyku. Wszystkie takie fragmenty za każdym razem usuwam. Zobaczcie, jak dokładnie przeglądam korzenie i jak nawet drobne fragmenty właśnie usuwam na bieżąco. Im dokładniej to zrobicie, tym pewniejsi możecie być, że roślina nie zacznie chorować. Dodatkowo wymieniona woda dłużej utrzyma swoją świeżość. Roślina po takim zabiegu wygląda zdecydowanie lepiej. W czystym szkle i ze świeżą wodą wygląda bardzo efektownie. Bardzo lubię ten efekt właśnie tak kilka dni po właśnie wymianie wody i po wyczyszczeniu pojemnika. No później z każdym dniem już nie wygląda to tak pięknie, chociaż anturium w szkle zdecydowanie skradło moje serce. A Wy co myślicie na temat takiej uprawy roślin? Ciekawa jestem, jaką formę właśnie uprawy anturium Wy preferujecie. Dla zainteresowanych w opisie pod filmem i powyżej link do filmu o tradycyjnej uprawie anturium w doniczce. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie doświadczenie w uprawie roślin w wodzie, przy jakich gatunkach taka forma hodowli Wam się sprawdziła, a przy których nie. Pozdrawiam i do usłyszenia!
Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.